Dobra, odcinek świąteczny.
A nagramy też Brawla? Nie, bo my, my, my nie mieliśmy
Żadnego Brawla nie będziemy nagrywać, halo, to jest gra dla dzieci. sto dwa procent.
to się w nią gra.
Tylko, tylko ten, jak ktoś ma dać unsuba, no to kochamy Brawl Stars, tak. A jak ktoś nie lubi, no to my nienawidzimy Brawl Stars dla tej osoby.
Wcale nie tak, że pytamy o subskrypcję, znaczy co?
Dobra, odcinek świąteczny. Tylko że świąteczny, no to każdą trzeba pomarańczy nafaszerować cukierkami. Na święta. Gerberek na uspokojenie.
Hop po podłogę.
No i hop, o podłogę.
I sam rzuć po podłogę. Że będzie jednak Pepuś.
No jednak będzie. No i tak nafaszerowaną pomarańczę możemy zamknąć.
Po co ty mówisz? Taki, taki, tak. Że głosu nigdy nie wrzucasz.
Bo nie umiem montować dźwięku. Masz. Zjedz teraz. Jest dobra, możesz sobie ją obrać.
Tak.
Chcesz? Dobra, dup.
Nie! Ja ją zjem! Ja bym to jeszcze...
Odłóż to!
Ja bym jeszcze to...
Oddaj to!
Ej, daj coli trochę. Daj coli trochę.
A, coli jeszcze nalać, tak.
No właśnie!
Tak.
I cukierek jeden spierdolił.
O, brudna. Póki brudna.
No nie, nie ciachaj, Patryk! No jeszcze coli mogliśmy dodać! Jeszcze mogliśmy je spełnić nawet.
Proszę! Jest.
Będziemy to jedli, czy nie?
Ty będziesz to jadł.
Nie, ja tam jeszcze kleju dopierdolę.
<laughs> Dobra, więcej kleju. Ym,
Nie, czekaj, patrz.
to ogólnie... <laughs> To ogólnie pan... To jest montażysta filmów. To jest montażysta. Sok do tłoczenia. Tłoczeń pomarańczy.
Słyszysz, kurwa, ten dźwięk? Słuchaj.
Dobra, odsuń, o, weź klej na chwilę.
O! Upierdolony.
Jakby to, to tam coś było. Nie było, że...
To jest klej?
H I V dostał na łapy.
Jest klej?
No. H I V dostał.
No. <laughs> Ogarnij się, Patryk. Patryk, daj mi jeszcze powtykać. No daj, ja tam mieszam.
A ja to tnę.
Pomidorek. No puść, puść. Nie, nie, wypierdalaj.
To jest w ogóle...
Patrz, patrz, bon appetit.
Good.